Joanna Sobocińska-Korczak, witam w LifeStyle Poznań, programie, w którym pokazujemy życie codzienne i kulturalne naszego miasta. Odwiedzamy teatry, kina, muzea, galerie, stadiony i wszystkie miejsca, w których dzieje się coś interesującego. A dzisiaj zabierzemy Państwa w trzy niezwykle interesujące miejsca. Do Collegium Altum, które znajduje się tuż za nami, na bieg po schodach 372 stopnie do pokonania do mety, do Galerii Wzory, na wernisaż wystawy Living Room i w jedno niezwykłe miejsce, o którym opowiem pod koniec tego odcinka. Zapraszam do oglądania. Bieg po schodach. Skąd taki pomysł, skąd taka inicjatywa?
No to już od 8 lat. Pierwsza edycja odbyła się w 2014 roku i po krótkiej przerwie spowodowanej pandemią wróciliśmy na schody. No, schody trzeba oswajać, to jest super miejsce, to jest kultowe dla każdego poznaniaka i wielkopolanina. Collegium Altum Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu, 372 stopnie, to naprawdę jest duże wyzwanie, 17 pięter, a de facto 20 kondygnacji i to, co cieszy, jest bardzo dużo tutaj debiutantów. Najstarszy zawodnik, 84 lata, pokonał trasę w doskonałej formie. Strażacy w pełnym rysztunku przyjechali specjalnie z Gdyni, żeby tutaj pokazać, w jakiej są formie, że można z taką dużą, ponad 20-kilogramową nadwagą startować. A dla tych, którzy chcą zakończyć sezon, to są super zawody, ponieważ meta znajduje się na najwyższym miejscu tutaj w Poznaniu położona, więc bieganie po schodach Collegium Altum w listopadzie to dla biegacza jest super sprawa.
Najstarszy zawodnik 84 lata, a najmłodszy?
Najmłodszy zgodnie z regulaminem 16 lat. Też mieliśmy tutaj młodszych, którzy pod opieką rodziców startowali. Był dziesięciolatek, no pokazujący, że no 17 pięter to nic wielkiego, można oswoić, a takim przesłaniem, które bym chciał tutaj wszystkim zadedykować, to starajmy się oswoić te schody. Tam, gdzie mamy windę i schody, zawsze wybierajmy te schody, zawsze jest to zdrowiej, to tętno trochę nam podskoczy, będziemy się czuć lepiej. No i też w dzisiejszej dobie zużyjemy mniej prądu, używając windę.
Do tego serdecznie zachęcamy. A w jakim czasie mniej więcej można pokonać ten dystans?
Rekordzista pokonał w minutę 20 sekund. Też w tym roku startuje. Nie chcę tutaj zapeszać, ale poniżej półtorej minuty 372 stopnie można pokonać.
Takich właśnie wyników serdecznie życzymy dzisiejszym zawodnikom. Gratulujemy ukończonego dystansu. Czy to było ciężkie zadanie?
Nie, aż tak ciężkie, dziękuję, aż tak ciężkie nie było. Tutaj z kolegami często trenujemy, jesteśmy, można powiedzieć, w miarę dobrej formie, więc dla nas takie przeżycie, no to wiadomo, wchodzi rywalizacja, jeszcze takie jakieś emocje, ale traktujemy to też w kategoriach jakichś przygotowania na jakieś niefortunne sytuacje.
I w jakim czasie udało się przebiec?
Niestety nie wiem. <laughs>
Około 3 minut to świetny czas. A biegliście w całym stroju swoim.
Tak, w całym oporządzeniu biegliśmy, w całym wyposażeniu. Butle, buty, kask. No, całe szczęście najlżejszy z tego wszystkiego, nie? No i obowiązkowo podpięty aparat wraz z maską dla podtrzymania realiów.
A ile waży takie całe oporządzenie? Jakim jest dodatkowym utrudnieniem?
Wszystko, cały zestaw, łącznie z ubraniami i z butami, będzie około 20-22 kg.
Wow, robi wrażenie, to tym bardziej gratuluję ukończonego biegu. Bieg po schodach, wspaniała inicjatywa, która może się dzięki wsparciu władz uczelni odbywać w Collegium Altum.
Tak, bardzo się cieszymy z tego, że w tym roku 250 zawodników zdecydowało się uczestniczyć w tym wydarzeniu. Najstarszy z zawodników lat 80 kończy, więc mamy tutaj seniorów, seniorka lat 70, no i młodzież, której tutaj mnóstwo, a rekord tych 372 stopnie, a więc 100 metrów wzwyż można pokonać w mniej niż 2 minuty, minuta 20 sekund. Niewyobrażalne.
Czy dla uczelni to też jest wyjątkowe wydarzenie i radość, że takie zawody odbywają się właśnie tutaj?
Na uczelni to też jest wyjątkowe wydarzenie, ale tutaj odbywają się po raz szósty. Z tym, że Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu ma już takie tradycje w bieganiu, ma klub biegacza naszego uniwersytetu, organizujemy ekonomiczną piątkę zazwyczaj latem, teraz organizujemy bieg po schodach, a więc biegania na uczelni jest dużo.
Ponieważ sport to zdrowie i to również przyświadcza Uniwersytetowi Ekonomicznemu w Poznaniu. A zatem za wszystkich biegaczy trzymamy kciuki.
Trzymamy kciuki i życzymy powodzenia, wspaniałej radości z tej sportowej imprezy.
Dokładnie tak.
Znajdujemy się w Galerii Wzory na wystawie Living Room inspirowanej polskimi salonami.
Czy polskimi salonami? Po prostu salonami światowymi, jak <laughs> mówi nazwa sama Living Room. Myślę, że tutaj jesteśmy bardzo kosmopolityczni, szczególnie też w kontekście bardzo wielu barw, ale jakby koncepcji wystawy rządzi kolor niebieski i kolor żółty. Nie muszę dodawać dlaczego. Oczywiście mamy tutaj cały zestaw gamę barwną, ale myślę, że to będzie czytelne też.
Skąd pomysł na stworzenie właśnie takiej wystawy?
Od jakiegoś czasu interesuje mnie bardzo jako artystkę i też projektantkę to połączenie właśnie sztuk czystych tak zwanych z designem, z projektowaniem. Takich wystaw nie ma zbyt wiele. Artyści raczej trzymają się w swoim gronie, designerzy w swoim. Staram się od jakiegoś czasu już to jakoś przełamywać, łączyć i myślę, że to jest w ogóle dobry trop.
A zatem jakich artystów możemy obejrzeć na wystawie?
Są to artyści związani z Akademią Sztuki w Szczecinie, między innymi. Jest to plakat Ireneusza Kuriaty, obiekty drukowane 3D Dominiki Zawojskiej-Kuriaty, ceramika Ani Molskiej, ceramika Kamili Osowicz, ceramika Dorotki Tołoczko-Femerling. Są też artyści z Poznania, związani z Uniwersytetem Artystycznym w Poznaniu, to jest Szymon Zwoliński, Piotr, Paweł Fliger i Julia Królikowska. Oraz goście zaproszeni, czyli Jakub Matusewicz, Tomasz Matusewicz, Karolina Szeląg, znakomita poznańska ceramiczka. Całość spiął Jan Matusewicz, także jest trochę rodzinnie też.
A z jak...
W Living Roomie.
Oczywiście jak to w Living Roomie. A z jaką myślą powinniśmy tą wystawę oglądać, tudzież z tej wystawy wyjść?
Wystawa ma przełamywać listopad, ogólnie rzecz biorąc. Galerię zostaliśmy w barwach czarnych, dlatego postanowiliśmy ją mocno przełamać kolorem. Aż na granicy takiej no, naprawdę świetlistości i ta świetlistość się pojawia też w jednej z prac, to jest witraż Lightbox Tomasza Matusewicza.
Chodzi nam o już wprowadzenie troszeczkę widzów w taki świąteczny nastrój, przełamanie tego listopada, oswojenie się z kolorem, który ma właściwości wręcz lecznicze.
A zatem na przełomie listopada i grudnia to wspaniały pomysł, aby odwiedzić tą wystawę w Galerii Wzory. Galeria Wzory, niewielka przestrzeń, ale ogromny potencjał do prezentowania rzeczy. Co tu się dzieje na co dzień?
Założyliśmy, że w pracowni Wzory będziemy prezentować polski design. Tak się dzieje od zeszłego roku, od września dokładnie zeszłego roku. Udało się tutaj zgromadzić wiele, wiele prac i zaprezentować jednocześnie. Między innymi wystawa Top 21 prezentująca ikony polskiego wzornictwa przemysłowego XXI wieku. Troszkę wcześniej prezentowaliśmy dokonania tak zwanego New Looku, czyli 50., 60. lata minionego wieku. Teraz przekrojowo za sprawą wystawy Living Room kuratorowanej przez Małgorzatę Kopczyńską możemy spotkać się z dziełami sztuki i designem poznańskich i szczecińskich twórców. No i wypatrujemy kolejnego sezonu, w którym na pewno będziemy również z polskim wzornictwem przemysłowym iść za rękę.
Czy już jakieś konkretne wydarzenia są zaplanowane w przyszłości?
Na pewno dużo warsztatów z tapicerstwa, bo to też przestrzeń, w której zapraszamy na warsztaty i na takie własnoręczne tworzenie sztuki czy designu właśnie. Ale na pewno też pójdziemy w takie popowe odsłony designu. Za dużo nie mogę zdradzać, ale już są bardzo, bardzo mocno określone pomysły i projekty na przyszły rok.
Dla wszystkich, którzy wybierają się do galerii na wystawę, w jakich godzinach można Państwa odwiedzać?
Zapraszam na nasz Instagram i zapraszam do naszych social mediów na Facebooku. Tam za każdym razem, kiedy odbywa się wystawa, te godziny troszeczkę się zmieniają. Co ważne, na pewno będziemy przez 3 pierwsze weekendy grudnia specjalnie dla Państwa otwarci, czyli sobota, niedziela. To jest dobry czas, troszeczkę wtedy zwalniamy i myślę sobie, że można odwiedzić właśnie wtedy Wzory.
Zapraszamy do odwiedzania. Galeria znajduje się w samym centrum Poznania na ulicy Ślusarskiej 15, a więc doskonała lokalizacja do tego, żeby zaznać trochę sztuki. Miejscem specjalnym, które zapowiadałam jako ostatnie na początku tego odcinka, jest oczywiście Betlejem Poznańskie. Grudzień nierozerwalnie kojarzy się właśnie z jarmarkami świątecznymi. Więc i my postaramy się Państwu przybliżyć jarmarki świąteczne, które w tym czasie funkcjonować będą w Poznaniu, a będzie ich co najmniej 4, a może i więcej. Dlatego w każdym odcinku w grudniu będziemy się przenosić na jeden z jarmarków świątecznych i pokazywać, co na tym jarmarku możemy zjeść, jakich atrakcji spróbować i za jakie stawki.
Dzisiaj przenosimy się właśnie na Betlejem Poznańskie na Placu Wolności. Znajdujemy się tutaj w dzień, ponieważ po zmroku naprawdę ciężko tutaj znaleźć choć kawałek wolnego miejsca. I pokażemy Państwu, co tak naprawdę tutaj się kryje, czego możemy spróbować, co możemy zjeść, czego możemy się napić, jakie atrakcje czekają na dzieci, co możemy kupić, jakie pomysły na prezenty. Jednym słowem po prostu chodźcie z nami i zobaczmy wspólnie, co tutaj się kryje za tą bramą. Betlejem Jarmarskie to jeden z najstarszych jarmarków funkcjonujących w Poznaniu, otwierających się tutaj co roku od kilku, kilkunastu ładnych lat. Jego punktem charakterystycznym jest ta bawarska wieża z figurami świętych i to ona właśnie wita nas na początku jarmarku. Można tutaj kupić grzane wino, oczywiście rzecz, która najbardziej kojarzy się z jarmarkami. I co na nas czeka obok? Atrakcje dla dzieci. Karuzela jedna i karuzela druga w wersji pociągowej. Sprawdźmy teraz, jakie ceny grzanego wina możemy tutaj dostać. Proszę Państwa, tutaj grzane wino czerwone 0,2 litra, 15 zł. Tak samo grzane wino białe, piwo małe 10 zł, a świąteczny napój dla dzieci 15 zł. A więc za najbardziej klasyczną rzecz, która nam się kojarzy z jarmarkiem, tutaj trzeba liczyć sobie 15 zł, plus oczywiście kaucję za kubek, który jest zwrotny. No i co nam się oczywiście nieodłącznie również kojarzy z jarmarkami, to rzeczy, które możemy tutaj kupić, spróbować, pomysły na prezent. Minęliśmy już pączki, minęliśmy już różne ozdoby, lizaki, drewniane ozdoby, proszę Państwa. Co tutaj dalej? Słodycze, bombki, dania z grilla. Właśnie, proszę Państwa, co Wam się najbardziej kojarzy z jarmarkami świątecznymi? Przeprowadziłam krótką ankietę wśród moich znajomych i zdecydowanie jest to pajda chleba ze smalcem i oscypki z grilla. Ale przecież możemy tutaj dostać, no właśnie co? Kaszanka, bigos, ziemniaki smażone, kiełbasa z grilla, pieczywo, golonka, karkówka, wszystko, co człowiek mógłby sobie wymarzyć. Ale wróćmy do upominków i różnych świątecznych rzeczy, które możemy tutaj dostać na straganach. Bransoletki, świąteczne upominki, piernik wrocławski. Muszę przyznać, że przez kilka lat mieszkałam we Wrocławiu i zupełnie nie wiem, co kryje się za stwierdzeniem piernik wrocławski. Raczej ten symbol kojarzy się z Toruniem, ale tutaj piernika wrocławskiego możemy spróbować. Włoskie praliny, no to brzmi naprawdę fajnie. Różne smaki, Nutella, grappa, zabajone, pomarańczowy. Myślę, że to jest rzecz, którą można spróbować. Oczywiście frytki belgijskie, również rzecz, myślę, popularna na jarmarkach wśród ostatnich lat. Wracając do tematów kulinarnych, rzecz, którą chyba też często możemy ostatnio spotkać na jarmarkach, to świeże owoce w czekoladzie. Tutaj możemy zobaczyć takie rzeczy jak jabłka, gruszki, śliwki, marshmallow z pianki, winogrona, pomarańcze i to za około 10 do 15 zł.
Bardzo dobre, polecam spróbować. No i coś, co też jest pyszne i kojarzy się ze świętami, kołacze w wielu wersjach smakowych, cynamonowy, waniliowy, kokosowy, orzechowy, kakaowy, cukierkowy za 18 zł tutaj na Placu Wolności w Poznaniu. Po drugiej stronie jarmarku czeka na nas również bardzo charakterystyczna rzecz kulinarna, czyli oczywiście oscypki z grilla, dostępne w wersji z żurawiną i z boczkiem. No ale przecież nie tylko samym jedzeniem człowiek żyje. Po drugiej stronie Placu Wolności na jarmarku czeka na dzieci, na dorosłych, na zwiedzających wielka, wspaniała choinka, szopka, a także od czasu do czasu pojawia się tutaj Mikołaj i jego śnieżynka. I dzieci mogą spotkać właśnie Mikołaja. Warto wspomnieć, że tutaj również na Betlejem Poznańskim na Placu Wolności towarzyszy bogaty program artystyczny wydarzeń, które będą się tutaj działy przez cały grudzień. A więc koncerty, wydarzenia dla dzieci, spotkania, warsztaty, to wszystko jest dostępne na stronie internetowej jarmarku. Również punktem charakterystycznym jest ta świąteczna gospoda, w której na dole możemy kupić sobie coś do picia, grzane wino, piwo, napoje dla dzieci, a na górze usiąść i sobie wypić to, co sobie kupiliśmy, porozmawiać, popatrzeć na ten Plac Wolności z góry. I to już wszystko, co oferuje nam Betlejem Poznańskie na Placu Wolności. Resztę zapraszamy do odkrycia samodzielnie. Jest tu naprawdę świąteczny klimat, cały czas lecą kolendy, świąteczne piosenki, a więc zapraszamy, aby odkryć wszystko samodzielnie, spróbować, doświadczyć, a my pędzimy na kolejny jarmark, aby w kolejnym odcinku przybliżyć Państwu, czego można doświadczyć. Na przykład na jarmarku świątecznym, na Placu Kolegiackim, na Rynku Łazarskim czy na Międzynarodowych Targach Poznańskich. Zapraszamy do oglądania w kolejnych odcinkach programu LifeStyle Poznań.
Ale LifeStyle Poznań to nie tylko relacje z wydarzeń, to także zaproszenia i zapowiedzi tego, co przed nami. Lada dzień rozpoczyna się grudzień, więc i tematyka poznańskich wydarzeń i atrakcji robi się coraz bardziej świąteczna. Na początek zapraszamy na jarmark świąteczny na Młyńską 12. Bajkowa sceneria dziedzińca kamienicy, piękna choinka, padający śnieg, zapach grzanego wina i pierników, dziesiątki pomysłów na prezenty i ozdoby świąteczne. Już 4 i 18 grudnia. Grudniowa edycja Garażówki, czyli jarmarku teatralnych różności. 4 grudnia od 11. Starannie wyselekcjonowane, wybrane i wyprane kostiumy, i te wykwintne, i te specjalnie projektowane, i te najzwyklejsze, ale wszystkie grające kiedyś na scenach Teatru Polskiego, mogą trafić w Wasze ręce. Wszystkie rzeczy w różnych rozmiarach i w różnym wieku będzie można kupić już od 5 złotych.
Już 4 grudnia o 13 ostatnia w tym roku możliwość obejrzenia wystawy Od bieli do czerni o ulubionych ślubnych i żałobnych strojach w XIX i XX wieku z autorskim oprowadzaniem kuratorki Anny Moryto. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Po więcej wydarzeń i relacji zapraszamy już do kolejnego odcinka LifeStyle Poznań. Do zobaczenia! Hej!